Cześć, jestem Aguś i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Draw a Stickman Epic 2 Powstrzymać Zio. I dzisiaj tym będziemy się zajmować. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się spodoba. Jeśli tak będzie, to oczywiście zostawiajcie łapkę w górę. Ja przechodzę do rozdziału 6. I tutaj mamy przygodę Frog Bog. Czy to znaczy żabie bagno? Nie jestem pewna, co znaczy bog, ale spróbujemy zmierzyć się z tym poziomem. I patrząc po te wszystkie szkielety, chyba wiem, gdzie jesteśmy. Jesteśmy cały czas w mieście. Poprzednim razem walczyłam z wężem i stąd ten szkielet. Jeśli nie widzieliście poprzedniego odcinka, znajdziecie go w karcie. A ja w sumie zacznę od tego, żeby odkryć, co tutaj właściwie się wydarzyło. Co tu się dzieje? Aha, czyli wasze biedne miasto, co za pogoda. Tylko wiesz, ja bym chciała do was przejść, może trochę wam pomóc, no ale dobra, póki co nie jestem w stanie, więc pójdę w kierunku, w którym po prostu jestem w stanie się przemieszczać. Tutaj coś jest, nowy ołówek! Okej, musimy w takim razie sobie go zdobyć. Na pewno będzie przydatny. Wyglądał, jakby był takim... O nie, węże! Wyglądał, jakby był takim mroźnym ołówkiem, robiącym śnieg. Może tak jest. Muszę pomóc naprawić antenę. Okej, i antena sprawi, że ziemia znowu stanie się zielona? Czyli to powoduje zakłócenia pogody. O nie, węże mnie gryzą! Muszę szybko stąd wyjść, okej. Przydałoby mi się jajo, które mogłabym narysować, ale najwyraźniej tutaj nie za bardzo jestem w stanie. Dobra, zajrzyjmy, co jest pod skałami. Może gdzieś wyżej. Będę miała dostęp do tego, żeby zobaczyć gniazdo. Na pewno muszę iść na górę, ale póki co na górze nie jestem w stanie w ogóle tam się znaleźć. Dobra, może z tej strony, może przegapiłam to poprzednim razem. Dokładnie, no właśnie. Zobaczyłam ołówek, nie zobaczyłam gniazda, nie gwiazda. W takim razie narysujmy sobie kwadratowe jajo, bo czemu by nie? Dzisiejszy odcinek pod znakiem kwadratowego jaja. Muszę ruszyć znowu, ominąć węże i tym razem dostać się do pióra, które powinno doprowadzić mnie już na górę. Doskonale, zgadza się, wszystko gra. Mamy to. Dobrze. Dobrze, poszło sprawniej niż myślałam i teraz mamy nowy ołówek. I czekajcie, tutaj widzę cień serca. Tak jakby tutaj w tym wodospadzie było ukryte serce. Dobra, spróbujmy zamrozić to. Może serce się uwydatni? Nie? A czekajcie, tu jest jakieś wejście do jaskini. Dobra, to może tutaj jest serce i było widoczne zza wodospadu. Dobrze. Mamy w takim razie kolejne serduszko. Na pewno mi się w przyszłości przyda więcej serc. Tylko co teraz? Jak ja mam stąd zejść?
Okej, chyba moja postać sama znalazła rozwiązanie, jak stąd zejść. Zwiewamy w takim razie z nowym ołówkiem. I teraz mogłabym zdobyć naprawdę dużo rzeczy z poprzednich poziomów, bo pamiętam, że było bardzo dużo różnych rzeczy, które wymagały ode mnie wędrowania po wodzie. Tak jakby coś było po drugiej stronie wody. Spróbujmy, zobaczmy, czy to... Tak, to tak działa! Mogę sobie robić mosty. Dobra, zobaczmy, gdzie mnie to zaprowadzi. Pójdziemy w każdą możliwą stronę stąd i zobaczymy. Zobaczymy, czym to się zakończy. Tutaj, o, tutaj coś jest. Dobrze, w takim razie zamrozimy jeszcze sobie tutaj coś. Dzień dobry, panie krokodylu i pani krokodyl. Czy wy możecie dać mi dostęp do tej skrzyni? Chyba nie za bardzo. Tędy już dalej nie wiem, czy coś może być. Widzę krawędź świata. Mogę sobie teoretycznie przejść tą krawędzią, ale czy aby na pewno chcę? Czy to w ogóle ma jakikolwiek sens? No i właśnie, teraz utknęłam. Muszę rozwikłać problem państwa krokodyli, żeby dali mi się dostać do tej skrzynki. Prawdopodobnie to na tym będzie polegało, ale jeszcze nie jestem tego pewna. Na razie podróżujemy. To są takie moje przypuszczenia. O, proszę! Pan Kolorek był uwięziony tutaj na wyspie, więc dobrze, że udało mi się do niego dostać. Idziemy w takim razie dalej. Może nie jestem pewna, czy te żaby są groźne, czy nie, ale... Okej, są groźne! Łapią mnie swoim językiem. Tutaj coś jest. Okej, tu w tej czaszce jest puzzle. W takim razie mamy puzelka. Doskonale, doskonale. Wszystko się układa jak należy. Tu mogę pójść dalej. Jest jakieś przejście. I znowu węże. Chyba nie za bardzo mam jakąkolwiek metodę walczenia z tymi wężami. To jest problem. Kolejny problem to jest ten mały krokodyl, który jest uwięziony. Może musimy go jakoś uwolnić. Dobra. Czy mogę na przykład zamrozić to? Albo zamrozić węża! Okej, węża mogę zamrozić. Czy mogę teraz rozwalić tego węża? Chyba nie, ale nie! Lód topnieje. Może mogę cię jakoś podlać? Nie wiem, urośniesz czy coś? Chyba nie za bardzo mam jak walczyć, znaczy jak walczyć, jak uwolnić tego gościa w tym momencie. Może to jest coś na przyszłość będę potrzebowała. No i mamy zamek. Mamy zamek, ale nie mamy klucza. Jeszcze tam nie byłam. Mam wrażenie, że ten zamek trochę się zmienił od tych pierwszych poziomów, ale dobra. Na razie mamy poziom do przejścia tutaj. Spróbujmy przekroczyć tę wodę w bezpieczny sposób. O nie! O nie! Utknęłam! Chyba się nie zamroziło cało. Znaczy nie zamroziło całe. No dobrze, no dobrze. To w takim razie muszę jakoś dostać się do wioski i chyba mam na to sposób. Wydaje mi się, że teraz jak już mam ten ołówek, to mogę sobie przecież tutaj zamrozić to i mogę się do nich przedostać w bezpieczny sposób. I teraz w sumie, okej, jest spawn point, to znaczy, że mogę jakoś im może pomóc. Tutaj są te żaby.
I pomiędzy nimi bezpieczne przejście na drugą stronę. Okej. Niezbyt bezpieczne, ale cały czas mam wciąż sporo jeszcze życia. Spróbujmy tutaj pozbyć się tego atramentu. Okej, tylko jedno drzewo zadziałało, ale myślę, że to będzie wystarczające. Jakiś nowy stwór! Zio znowu był bardzo kreatywny i stworzył coś zupełnie nowego. Jest tam też szczur, który trochę mi macha. Okej, przy tobie jest krzaczek i on się bardzo niegrzecznie do tego krzaczka wypina, no to krzaczek trochę go załatwi. Tutaj mamy kolejne... O, nie, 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 nie. Chciałam wziąć ołówek. Mamy kolejne drzewa i szczura, którego trzeba załatwić. Tylko teraz tak. Przydałoby się, żeby to było trochę większe, więc podlejmy sobie tutaj te drzewa, żeby mi się przejście odblokowało. Weźmy sobie to serce, bo w sumie teraz dzięki temu mam komplet życia. Okej, z tych czaszek po prostu, które są zalane atramentem, wstają te dziwne, dziwne latające stwory. Czymkolwiek one są, lepiej się ich pozbyć jak najszybciej. Dobra, mamy też szczura, który gdzieś tam sobie poszedł. Chyba nie do końca jest mną zainteresowany. Spróbujmy sobie tutaj wszystko od razu zalesić. Nie wiem, czy to wszystko zadziała. Wyjątkowo zadziałało. Szczur również się poddał. Okej, mamy jeszcze kolejnego gostka. To jeszcze zanim pójdziemy dalej, musimy się go pozbyć. I gdzieś mnie to prowadzi do przodu. Mamy tutaj kolejne przejście. Widzę, że po drugiej stronie jeziora jest kolejny spawn point, więc spróbujmy sobie zamrozić tutaj, jakby zrobić sobie most. Okej, chyba trochę za blisko tej skały to zrobiłam, bo nie mogłam się przycisnąć. Jednak moja postać jest troszeczkę za duża. I teraz, okej, dotarłam do anteny. Tylko mam pewien problem. Dobra, czy mogę zamrozić żaby? Spróbujmy zamrozić wszystkie żaby. O nie, one skaczą! Udało mi się zamrozić tą antenę i czy to ma być to, co myślę? Czy kiedykolwiek ktoś mówił wam, żeby nie lizać rzeczy na mrozie? Bo może wam się przykleić język. Może to jest sposób, w którym mogę je rozwalić, bo wiecie, nie mam żadnej broni. Jakoś wyjątkowo nie mam żadnej broni, która by mi się przydała zdecydowanie. Okej? O to chodziło, dobra. Rozumiem, czyli teraz wystarczy zamrozić po raz kolejny to. Już nie muszę mrozić żab, chociaż mogę mrozić również żaby, ale głównie chodzi o to, żeby zamrozić antenę. Mogę rozwalić ten lód. Powinna móc rozwalić ten lód i wtedy powinny się rozsypać na drobne kawałeczki te żaby, ale nie działa to w ten sposób. Dobra, muszę jakoś je zwabić do tego, żeby one lizały antenę i tym samym na tej antenie jest w tym momencie kartka, więc to jest prawdopodobnie koniec poziomu. Dobra, żabo, pomóż mi, zrzuć kartkę. Dokładnie, okej. Udało nam się naprawić... Buduję maszynę kontrolującą pogodę, żeby to zmienić. Okej, myślałam, że to jest antena, która kontroluje pogodę, ale jednak nie, to jest element całej złożonej konstrukcji. W każdym razie udało mi się zakończyć ten poziom bardzo dobrze.
Nie udało mi się za to znaleźć zbyt wiele kolorków i puzli, właściwie tylko połowę, więc do tego jeszcze będę musiała wrócić. Ktoś z was pisał mi, że jeśli chcę uratować Zio, to zanim zacznę ostateczny poziom, będę musiała na pewno zdobyć wszystkie puzzle i wszystkie kolorki. Coś takiego słyszałam. Więc na pewno dobrym pomysłem będzie w przyszłości skoczyć sobie i zdobyć te wszystkie pozostałe puzzle, ale jeszcze mamy dopóki co poziomy do nadrobienia, więc idziemy od razu do poziomu następnego. I tutaj trochę pogoda się zmieniła. Mam wrażenie, że do naszej krainy przyszła zima, a wraz z zimą chyba coś jeszcze przyszło. Zio znowu był kreatywny, stworzył jakieś dziwne stwory. Tu jest antena, czyli tutaj skończyłam poprzednim razem, w sensie ten poprzedni poziom. Ciężko powiedzieć, ale woda niestety nie jest zamarznięta, więc musimy sobie dalej rysować mosty. I to jest chyba jedyna droga, którą mogę przejść. Okej, tu są śpiące trolle, które mają kolorka. Nie mam jak się bronić, nie mam jak atakować, nie mam jak tej liny zwolnić, więc w sumie... Cóż, nie za bardzo mogę cokolwiek zrobić tym trollom, przynajmniej w tym momencie. Idziemy dalej, idziemy dalej. Trolle zaatakowały miasto. Zaskakujące jest to, że czasami ludzie mówią po prostu słowa, a czasami po prostu obrazki się wyświetlają. No dobra, rozumiem, zaatakowały was trolle, ale te trolle jakby są na tyle daleko, że chyba nie są groźne. A, tutaj, okej, one sobie zrobiły chyba jakąś fortecę w tym miejscu. To wiele wyjaśnia. No dobra, spokojnie, spokojnie. Zaraz coś wymyślimy. Zaraz was od trolli uwolnimy. Mam nadzieję, że znajdę jakiś sposób na to. Póki co szukam, no właśnie, szukam jakichś kolorków, szukam jakichś punktów zaczepienia. Mamy pierwszy kolorek. Przechadzajmy się tutaj krawędzią, póki mogę sobie tutaj chodzić. I zobaczmy, coś może ciekawego znajdziemy. Czekajcie, czekajcie, coś znalazłam. Coś... Ołówek! Mogę narysować sobie miecz! I zostałam porwana przez krę. Czy to dobrze, czy to źle? Ciężko powiedzieć, ale to mnie tutaj wzięło. Dobra, wiecie co? Musimy sobie narysować szybko miecz. Mój miecz to będzie tulipan, bo ja chcę walczyć miłością, wiecie, to jest doskonała broń na walkę z trollami. Szybciutko w takim razie weźmy tego trolla i go ubijmy. No co taki cwaniak teraz jesteś? Wcześniej nie był taki, wiecie, uciekający. A nagle jak poczuł, że mam jednak broń, że jestem w stanie się bronić i walczyć, to nagle już nie jest taki kozak z niego. Dobra, czyli mamy możliwość zaatakować drugiego trolla, gdziekolwiek on się znajduje. Okej, jest tutaj. W takim razie spróbujmy go, tak żebym widziała w ogóle kogo bije. Spróbujmy go rozwalić. Okej, ludzie wyszli za swoich domków. Następnym razem chowajcie się może w domkach. Chociaż teraz tak jak o tym myślę, to te domki to są chyba po prostu, wiecie, karton podparty z jednej strony i to taka atrapa. Czy ja mogę odciąć tą linę?
Mogę! Tym samym jestem w stanie prawdopodobnie uratować małego krokodylka, ale czekaj, czekaj, panie kolorku. Muszę cię najpierw złapać. Mamy kolorek. Mamy tulipan. Czuję się o wiele pewniej teraz w swojej roli. I co tutaj? Czy mam kilof? No mam kilof. To rozumiem, że idziemy coś kopać. Okej, czy mogę ci pomóc? Mogę ci pomóc? Tutaj jest coś dodatkowego. Okej, przyda się sposób na trolla, czyli uniki, Agu, uniki i puzzle! Okej. Troll może w międzyczasie mnie nie zniszczy. Ja postaram się zniszczyć trolla trochę szybciej. Nie wiem dlaczego, ale ten miecz nie działa tak dobrze. Nie mogę go za bardzo trafić. Muszę dokładnie kwiatkiem trafić i dopiero to działa. Mogę też rozwiązywać liny. Zdecydowanie był puzzle, który był ukryty za takimi słupkami. Dobra, na szczęście mamy serduszka. Możemy... O, cały płot się wali. Okej. Trochę się tego nie spodziewałam, ale z drugiej strony myślę, że to dobrze. Zdecydowanie to dobrze. Okej, jeszcze tutaj rozwiązujemy. Aha, no tak, bo jak rozwiązamy w jednym miejscu, to to się wszystko blokuje. To było w poprzednim poziomie, ale nie działało. Czy teraz jestem w stanie to jakoś zamrozić albo uszkodzić? Chyba niekoniecznie. Dobra. Jedyne, co mi pozostaje, to iść dalej do przodu, do fortecy trolli. Co to za cwaniak? Co to za zeskakiwanie z mostu? Myślisz, że cię w ten sposób uchroni to przed zniszczeniem? Absolutnie nie. Idę dalej, walczę dalej. Idę dalej, ciężko się chodzi, jestem za duża. Zdecydowanie. I teraz mamy tutaj kolejnego trolla, już go widzę, muszę tylko przejść po tej rampie. A, mamy pewien problem. Tutaj jest gniazdo. I w ogóle w tym gnieździe są chipsy i napoje? Okej, kolejne kwadratowe jajo. Zobaczmy, co z tego wyniknie. Bo nie widzę pióra. A czekajcie, ten... A, ten ptak lubi fast foody, dlatego jest taki duży. Okej, chyba rozumiem. Trochę nie tak to miało wyglądać, ale na szczęście ołówek jest wielokrotnego użytku, więc możemy narysować kolejne kwadratowe, powiedzmy, kwadratowe jajo. I teraz ten ptak spadnie na rampę i powinien zrobić coś a la katapultę. No właśnie, ja zostałam wyrzucona prosto do walki z trollem. Dobrze, dobrze, chodź tutaj, cwaniaczku. Okej, mamy trolla zniszczonego. Tutaj, okej, tutaj jest jakieś zabite dechami wejście do jaskini. Trochę robię demolkę. Zdecydowanie robię zbyt dużą demolkę, ale co mi tam. Niech już będzie demolka. I gdzieś tutaj się przedostałam. Jakieś dziwne miejsce. Czy to było przejście jakieś zablokowane? Dobra, tutaj widzę, że mamy do czynienia znowu z tymi glutkami. Powinnam sobie łatwo z nimi poradzić, okej. Jeden jest z głowy. Zobaczmy, gdzie prowadzi to wszystko dalej.
Ej, tam jest puzzle! Dobra, wiecie co? Podlejmy sobie to drzewo, żeby pozbyć się tego gościa tutaj w miarę sprawnie. Gościu, czy ty możesz? Możesz, okej. Mamy puzzle. Doskonale, mniej do nadrabiania w przyszłości, w momencie, gdy będę ratowała zio. Czy tutaj coś jeszcze jest? Wygląda na to, że chyba niekoniecznie. W takim razie możemy wracać z powrotem na górę i iść jeszcze wyżej, bo wydaje mi się, że ta forteca trolli, ona powinna być wyżej. Nie wiem, czy to w ogóle forteca trolli, ale tak się zapowiadało. Tylko jak mam się dostać na górę? Czy ja mam wykorzystać to? Okej, to jest dość niebezpieczna sprawa, ale udało mi się za pierwszym razem przejść bezpiecznie. W takim razie chyba jestem gotowa, żeby wejść do fortecy. Tutaj nie ma fortecy. Czy to zio? Zio? Nie, to chyba jest, to nie jest zio. Zio wygląda trochę inaczej. Nie urósłby aż tak, prawda? Okej, mamy problem. Mamy trolla, który trochę bije. Okej, my możemy go bić również. Czy spróbuję go bić po tych pięściach? O nie, nie. Bicie po pięściach nie działa, ale jak on próbował przejechać palcem po swoich... Czekajcie, zobaczmy, czy tutaj coś mogę wykluć. Przejechał palcem po jeziorze, to wtedy mogłam go uderzyć. Ej! Smok! Mam smoka, który mi pomaga! Czy to są jakieś starożytne jaja smoków? Dobra, spróbujmy w takim razie unikać... Agu, unikać pięści. Uderzać go, gdy w momencie, gdy drapie. Mamy, wkurzył się. On się wkurza wtedy i uderza prawdopodobnie w te gniazda. Sam działając na swoją niekorzyść troszeczkę. Dobra, spróbujmy w takim razie uwolnić jak najwięcej tych smoków, bo wydaje mi się, że to wszystko są jaja smoków. Tylko musimy zmusić go do tego, żeby w dobre miejsce trafił. Okej, spróbujmy go uderzyć. No halo! O nie, przegapiłam! Gość czekał na to, aż go uderzę. Nie wiem, czy w tych miejscach jestem bezpieczna. Mam mało HP i nie jestem pewna, czy mi się uda przeżyć. Dobra, mamy kolejne uderzenie. Mamy kolejne jajo. Okej, teraz muszę szybciutko narysować kolejnego smoka. Już się nie bawię w kwadratowe jaja. To jajo wygląda najbardziej jajecznie do tej pory. Zobaczmy, czy teraz znowu uderzy dopiero jak go zadrapię. To znaczy, gdy on zadrapie, ja go uderzę i on wtedy zgniecie jajo. Nie! Nie atakuj mnie! Muszę szybciutko załatwić sprawę. Okej, chyba tak to właśnie działa. Dobra, jeszcze tylko dwa jajka i nie wiem, do czego to doprowadzi. Czy te ptaki, znaczy te smoki, które wykluwają się z tych jajek, czy one mi pomogą? Byłoby bardzo, bardzo miło. Na razie próbuję robić uniki i wcale mi to nie pozwala go uniknąć. Wręcz wchodzę w jego agresję. Pod jego pięści podłażę. Dobra, ostatnie dwa.
Ostatnie dwa smoki i powinniśmy już być na dobrej drodze do zwycięstwa. Nie wiem, czy aż tyle smoków potrzeba, żeby pokonać smoka. W ogóle on nie ma HP, więc ja nie wiem, ile obrażeń mu zadałam, ciachając go moim tulipanem. Nie! Ostatnie serce! Ostatnie serce! Muszę jak najszybciej się tego pozbyć. Dobra. Powiedzcie mi... Czekajcie, czekajcie, szybko. Nie, nie, nie! Nie mogę oberwać! Nie mogę oberwać. Ostatnie serce mam. Dobra, niebieski smok. Pokonał go! Pokonał go, ale czekajcie, bo te smoki mają teraz dziwne oczy, takie jak zio trochę. Czy straciłam smoki, które były moimi pomocnikami? Nie mówcie, że teraz... Czy zio porywa wszystkich moich przyjaciół? Na to wygląda. Nawet rybaka nie zostawił. Wszyscy, idealnie 5 smoków było. Kto by się spodziewał? Wszyscy zostali porwani. Okej, na szczęście został jeden smok, który zabierze mnie w pościg. Jeden, jedyny dobry smok. I w ten sposób docieramy do końca tego poziomu, bo tutaj widzę tuż przed fortecą Zio jest jakby kolejna kartka. Dobrze, to się dobrze składa. Może w takim razie... O, mamy nawet komplet. Wow, to się udało. Teraz już jak mam wszystkie te ołówki, szczególnie lodowy, to zdecydowanie będę w stanie zdobyć wszystkie rzeczy, które do tej pory były do zdobycia. Czekajcie. Czy teraz już zmierzymy się z Zio? No dobra, w takim razie to nas czeka następnym razem. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście zostawiacie łapkę w górę. A my widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie ostatecznie zmierzymy się z Zio. Życzę wam miłego dzionka, trzymajcie się, pa pa.